Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho, to jest kolejny odcinek World of Warships i w tym odcinku spróbujemy sobie zagrać w tryb konwoju arktycznego i do tego trybu ja sobie wybrałem z tych okrętów, które mam, Nelsona. Eee, tak w ogóle tutaj jest jakiś... Aha.
The week I became a Navy officer, the world went to war. For two years, America watched from the sidelines.
Mhm.
I'd get letters from my older brother Reggie, a senior officer in the Navy. They were helping Allied convoys. The sightings of German submarines increased. The tensions were rising.
Rozumiem, że uboty będziemy mieli tutaj.
Damn it. Then, war crashed right into our yard.
Eee, nie żebym tutaj narzekał, ale ta animacja tego gościa tutaj to jest tak jakby e, sprzed dekady albo i jeszcze lepiej.
I was assigned to a newly built ship, San Diego. My life was in her hands, and I swore I'd take good care of her.
Ja kurde pamiętam, że e, niektóre naprawdę stare gry miały dużo lepszą animację, więc...
Reggie was sent to the Atlantic, so I kept wondering, where will San Diego take me?
No kurde, obejrzyjcie sobie to. No obejrzyjcie sobie to. Yy, ten, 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 ten filmik. Yy, popatrzcie na twarz tego kolesia, a potem obejrzyjcie filmik yy, ten, teledysk Still Here yy, z uniwersum League of Legends. I popatrzcie na twarz Tryndamera w tamtym filmiku. To, to, to jest absurd, tego się nie da porównać w ogóle w żadnym stopniu. No, co oni robili przez ostatnie praktycznie dwie dekady? Spali czy, czy o co chodzi do cholery? Ludzie! Pobudka! Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok! Gdzie wy jesteście z waszą animacją trzy D do choroby jasnej? Naprawdę? Ja pieprzę. Dobra. Popatrzymy sobie, jak to będzie wyglądało. Galissonnière, Eendracht, Surrey, Surrey, Dunkirk, czyli Don K Q, tak jak to Monty Jingles go nazywa, Duke of York, no i ja mam Nelsona. Zobaczymy. Polegam tutaj w tym momencie, nie ukrywam, na Super Healu Nelsona.
No ja myślę, że to jest do tych okrętów Liberty musimy dopłynąć. Dobra, nie muszę już jego. Ale tam jest kolejny delikwent. O ty chamie! Niemyty z brudnej wioski. Widzicie, przeżył to dziad jeden zesrany. Aha.
Tu jest jakiś Liberty? Chyba już... Da, tam jest. Hmm. Tam jest te dwadzieścia dwa. <clears throat> No tam jest niszczyciel, kurde. No dobra, musimy poczekać na reload.
Ten Königsberg. Mhm. O, tam są niszczyciele, dobra, to ten, tym niszczycielem ja się mogę zająć, tylko że z tej odległości to ja im nic nie zrobię.
Dobra. No, on też już jest praktycznie martwy. Czy ja jestem naprawdę ostatnim okrętem tutaj? Serio? I ja mam tam osłaniać te te? A co, co się z pozostałymi stało do cholery? No ja jestem Nelson, kolego. Pożarami to ty mnie nie zatopisz. No.
No, to nie jest dobra wiadomość. Mówiłem? <laughs> No ja jeszcze miałem heale. Bardzo ja przepraszam. <laughs> A to nie są małe heale, tak? No ale co zrobię, no. No, ja jestem na samym dole, bo ja cały czas tymi odłamkowo burzącymi strzelałem. No ale tu było dużo tych, tych. Tu było dużo lekkich krążowników i niszczycieli, jak na moje, więc... Dobra. Co zrobisz? Że, żeton D Q Johnny. Tak. Ech. Czy ja wiem, czy Nelson to jest kurde dobry ten, niby ten Lugdunum jeszcze. Dunkierka to jest w ogóle, to, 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 to nie ma sensu. Bo to jest papierowe dziadostwo, jak... Bardzo papierowe, tak to określmy, więc... Hmm. Tylko już, kurde, problem jest właśnie taki, że ja nie za wiele mam tutaj tych okrętów. Ja głównie mam amerykańskie. Żaden z niemieckich mi się tutaj nie... A, niemieckich nie można. To dlatego. To dlatego ja mam taki ten. Tu jeszcze Lyon niby, no ale ten Lyon to tak, tak, tak. Czemu London mi się nie pokazał? Przepraszam ja cię bardzo. To jest brytyjski krążownik. A, dobra. Czyli teraz tak, Galissonnière, ale to, to on jest ten, on jest czasowo dostępny, tak? Leningrad, po... O, Lazo! Może to Lazo trzeba by było spróbować to zrobić, co? Hmm. No zobaczymy, zobaczymy.
Jeszcze będę się zastanawiał, jakim tu okrętem spróbować to przejść. Mój standardowy, moje standardowe okręty, które tutaj y, bym użył, są wyłączone z kontestu, czyli niemieckie i y, panamerykańskie pancerniki. Tak średnio tutaj, ewentualnie ten Lugdunum. Ale tu jest tyle okrętów, że te torpedy tego Lugdunum to, to, to tak średnio, tak? Dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships.